Najistotniejszym oraz fundamentalnym elementem tematu białka jest jego dzienna podaż w naszej diecie. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, ile dziennie powinniśmy go spożywać, aby zmaksymalizować nasz potencjał w kontekście budowania masy oraz siły mięśniowej. Czysto zdrowotnie, według oficjalnych danych W H O, dorosły osobnik powinien spożywać około zero przecinek osiem grama białka na kilogram masy ciała dziennie. Przykładowo na osobę ważącą siedemdziesiąt pięć kilogramów wychodziłoby sześćdziesiąt gramów białka dziennie. Wytyczne te są całkowicie w porządku, lecz nie dla osoby chcącej zmaksymalizować swój potencjał w budowaniu masy oraz siły mięśniowej. Określenie wytycznych odnośnie dziennej podaży białka dla takiej osoby jest już nieco trudniejszym zadaniem. Z pomocą przychodzą nam liczne badania naukowe, a w szczególności metaanaliza, czyli upraszczając, analiza wielu badań na ten sam temat. Daje nam to większą pewność, że nie będziemy bazować swojej wiedzy na podstawie pojedynczego, możliwie wadliwego badania. Rekomendacje podaży białka musimy najpierw podzielić na dwie różne osoby. Taką, która jest na nadwyżce kalorycznej lub utrzymaniu kalorycznym oraz na taką, która jest na deficycie kalorycznym. Zacznijmy od rekomendacji dla osób będących na masie lub utrzymaniu kalorycznym. Metaanaliza z czterdziestu dziewięciu badań przeprowadzona na tysiąc osiemset sześćdziesięciu trzech badanych mówi nam, że wyższa niż jest zalecana przez W H O podaż białka znacznie przyczynia się do wzrostu masy oraz siły mięśniowej. A zatem jak duża ilość białka w diecie jest nam potrzebna? Z metaanalizy wynika, że około jeden i sześć dziesiątych grama białka na kilogram masy ciała dziennie dało badanym maksymalne korzyści w kontekście budowania masy oraz siły mięśniowej. Spożywanie większej ilości białka niż jeden i sześć dziesiątych grama na kilogram masy ciała dziennie nie dawało już dalszych korzyści, co oznaczałoby, że ważący siedemdziesiąt pięć kilogramów trenujący powinien spożywać przynajmniej sto dwadzieścia gramów białka dziennie, aby zmaksymalizować potencjał, jaki może mu dać ten makroskładnik. Ok, teraz co z osobami będącymi na redukcji? Tutaj ze względu na niedożywienie organizmu oraz zwiększony potencjał katabolizmu mięśni zalecenia są nieco podwyższone. W tym przypadku przedział od jeden przecinek sześć do dwa przecinek cztery grama białka na kilogram masy ciała dziennie będzie maksymalizował nasz potencjał. Im bardziej zaawansowana jednostka lub posiadająca niski poziom tkanki tłuszczowej, tym bliżej jej będzie do górnej granicy przedziału. I analogicznie, im mniej zaawansowana lub bardziej otyła jednostka, tym bliżej jej będzie do dolnej granicy. Również wyższa ilość spożywanego białka będzie bardziej optymalna dla osób będących na większym deficycie kalorycznym niż mniejszym. Na sam koniec uważam, że warto wspomnieć o pewnym wyjątku w stosunku do obliczeń wymaganej dziennej podaży białka. Takim wyjątkiem są osoby bardzo otyłe. Nie możemy wymagać od osoby ważącej sto pięćdziesiąt kilogramów z dużym procentem tkanki tłuszczowej, aby przykładowo jadła trzysta gramów białka dziennie. Dla takich osób dobrą rekomendacją może być jeden gram białka na każdy centymetr wzrostu. Mowa tutaj o osobach nie tylko dużych i umieśnionych, lecz takich, którzy jednocześnie posiadają wysoki poziom tkanki tłuszczowej.
Jeżeli materiał był pomocny, zachęcam do polubienia oraz skomentowania filmu, jak i również subskrypcji kanału, żeby nie przegapić przyszłych materiałów. Do usłyszenia.